Cześć. Rozsiądźcie się wygodnie. Otwórzcie mocnego fula, gdyż przed nami on. Kiepski, niestety minister. Przemysław Czarnek. To on niesie kaganiec dla oświaty. To on ustyma swyma buzię nadyma. To on, antylewacki misjonarz złotousty. Miłosierny chrześcijanin, pełen szacunku i zrozumienia dla zdania drugiej osoby. Don Kichot konserwatyzmu. Doktor nauk prawnych, certyfikowany pogromca lewactwa.
Lewactwo unijne, które owładnęło niestety sporą część urzędów unijnych, wytoczyło nam wojnę, wojnę kulturową, bo chce wprowadzić rewolucję kulturową i tylko na Polskę zwraca uwagę, a my się po prostu nie damy.
To on, jakże sympatyczny,
Pani bezczelnie kłamie, oszukując Polaków. Dziękuję bardzo.
niekoniecznie nie dający się nie lubić, niestety minister edukacji. O tym, że wybór to wyśmienity, niech świadczy fakt honorowego obywatelstwa gminy Lipinki oraz Goszczanów. Co ważne, warte odnotowania. Ma na koncie odznaczenie zasłużony dla ochrony przeciwpożarowej. Szkołom pożary nie są już straszne. Dla Przemysława Czarnka niemożliwe nie istnieje. Zapowiadał jednoczesne ograniczenie i rozbudowę podstawy programowej. Opowiada się za Janem Pawłem II, żołnierzami wyklętymi oraz Janem Pawłem II w programie nauczania. To pierwszy tak uwielbiany minister od czasów ministra Romana Giertycha, uwielbiany przez uczniów i rodziców. Jako że człowiek z niego szlachetny i dobry. Postanowił bronić dziatwę przed genderem, lewactwem, przed tęczą. I dlatego odebrał szkołom możliwość decydowania o dodatkowych zajęciach prowadzonych przez fundacje i organizacje pozaszkolne.
Zdarza się już, jak w Warszawie, w Poznaniu, w Gdańsku, że wchodzą do szkół organizacje pozarządowe, które serwują demoralizujące treści.
Dzięki jego decyzji kuratoria dzielnie stoją na straży, pilnują, by do szkół nie wpełzały geje, homoseksualisty i lesbianki.
Niektóre organizacje wspierane przez taką Kingę Gajewską czy innych, to są rzeczywiście organizacje, które uczą treści gorszących, demoralizujących, świńskich niebywale, których się nie da powtórzyć o tej porze na antenie TVP Info i dlatego nie chcą państwu pokazać, czego oni chcą uczyć dzieci w tych szkołach.
Jego pracę źle ocenia 57% Polek i Polaków. Ale to nie szkodzi. 157% Polek i Polaków ocenia jego pracę doskonale. Jest zwolennikiem zakazania marszów równości. Niestety nigdy nie wypowiedział się na temat marszów nierówności podsufitowych, choć jego zdania można się domyślać z innych wypowiedzi.
Brońmy nas przed ideologią LGBT i skończmy słuchać tych idiotyzmów o jakichś prawach człowieka czy o jakiejś równości. Ci ludzie nie są równi ludziom normalnym i skończmy z tą dyskusją.
Można powiedzieć, że wzoruje się na najlepszych.
To też jest taki neobolszewizm. Próbuje się nam, proszę Państwa, wmówić, że to ludzie. A to jest po prostu ideologia.
O osobach spod znaku tęczy wyraża się tak wspaniale, pieszczotliwie, że czułbym się zawstydzony, skrępowany, próbując powtórzyć te jakże urocze słowa. Warto wspomnieć o jednej jeszcze z jego bardzo wielu wielkich zalet. Otóż jest on miłośnikiem kobiet. Darzy je wielkim szacunkiem i czcią. Znana jest jego wypowiedź, w której mówi, że rolą kobiet powinno być rodzenie dzieci.
Co zrobić, żeby uderzyć w rodzinę? Uderzyć w kobietę. Powiedzieć jej, nie musisz tak robić. Jesteś taka sama jak chłop. Idź i pracuj. Jeździ na traktorze, na kombajnie, ucz się, rób karierę. Kariera w pierwszej kolejności, a później może dziecko. Prowadzi to do konsekwencji tragicznych, które obserwujemy w Polsce. Pierwsze dziecko rodzi się dzisiaj nie w wieku 20, 22, 25 lat, tylko w wieku blisko 30 lat. No jak się pierwsze dziecko rodzi w wieku 30 lat, to ile tych dzieci można urodzić? No to są naturalne konsekwencje tłumaczenia kobiecie, że nie musi robić tego, do czego została przez Pana Boga powołana.
Człowiek to doprawdy fantastyczny, mądry, z szerokimi horyzontami, mający rozległą wiedzę na temat dzisiejszego świata, rozumiejący dzisiejszy świat. Przenikliwy umysł. Jest pełen empatii i zrozumienia dla innych. Ma tylko jedną wadę. Jest ministrem edukacji.
Jestem w związku małżeńskim.
Panie ministrze, miała być chwila.
Mam ślub kościelny. Mam dzieci tylko małżeńskie. To nie znaczy, że jestem jaskiniowcem. Tak ma wielu ludzi mieszkających na wsi, w tym chłopów, a także z PSL-u. Niech pan nie używa. Jestem jaskiniowcem. Jestem jaskiniowcem. Jestem jaskiniowcem.